Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Sebastian Kowalczyk. Właśnie dostałem informację, że niestety promocja na skrzynię się skończyła. Coś się zepsuło. Paweł, co się stało?
No nic nie trwa wiecznie, <laughs> co się stało.
Ale już nie mamy?
Nie, no zostało nam kilka skrzynek, które mamy normalnie do sprzedaży. Tą partię, którą mieliśmy do przeznaczenia w celach promocyjnych, no to w ciągu tygodnia fajnie to się sprzedało wszystko.
A, poszło. No to super. To bardzo się cieszymy, że skorzystaliście z tej promocji, ale aby wam nie było smutno, a wiem, że się już szykujecie do sezonu szczupakowego, to robimy następną promocję. I obiektem tej promocji będą jerki, o które się najczęściej pytaliście, kiedy one będą w promocji. Więc proszę bardzo. Jerki Dayerki oraz jerki Shoxy. Wszystkie są w promocji minus 15%. Więc jak się zbroicie, to zapraszamy. No niestety darmowych <laughs> wiader hejterskich nie mamy do tego. Trudno, ale to nie wszystko, moi drodzy. Jeszcze wam coś pokażę. Mamy jeszcze w promocji jerki Westiny Swimy minus 10% oraz jerki Strike Pro minus 10%. O, i tak to wygląda. Tak więc promocje, promocje, promocje. Paweł, jeszcze coś dajemy w promocji? Czy to wystarczy, jak myślisz?
Powiedziałeś na jak długo?
A nie, nie powiedziałem.
No właśnie.
Do niedzieli.
Której niedzieli?
No do tej, do tej.
<laughs> Bo to też...
Tak, to jest tylko promocja weekendowa, moi drodzy.
A, o.
Tak, to jest od dzisiaj do niedzieli.
Myślałem, że dłużej.
Czyli tylko 2,5 dnia. Więc jak to mówią, kto pierwszy? Ten lepszy.
Ale do niedzieli, do końca niedzieli, czy do początku niedzieli?
Ale ja, że jak niby?
Czy do niedzieli do godziny 24, czy...
Tak.
Okej.
No.
Czyli do końca weekendu tak naprawdę.
Czyli do końca tego weekendu, dokładnie. Więc krótko, informacyjnie dziękuję mu za uwagę, a w kolejnych odcinkach Paweł, towarzysz Gugała, będzie znowu odpowiadał na wasze zacne i boże pytania.
A, tak. Będę.
Będzie.
<laughs> Będę. I Adasia będę męczył, żeby się otwierał przed kamerą, bo on widać, żeby chciał, serce by chciało, umysł go troszeczkę blokuje, stresuje się, ale się otwiera coraz bardziej, także jest fajny progres.
No to męcz Adasia, tak jest. Ale się stresuje. Bardzo dobrze.
A wędkarze komentarzami swoimi bożymi zachęcają go do tego, żeby się otwierał, żeby jego serduszko dla nas się otworzyło.
Tak więc tak, bawcie się dobrze, miłego weekendu wędkarskiego życzymy, łówcie ryby, hej!